Siemanko drodzy widzowie, śpieszę się dzisiaj do Zielonej Góry na objazd trasy. Zostało mi jeszcze dwadzieścia minut, także nie wiem, jak ja zdążę, ale mam nadzieję, że nagram dzisiaj fajny odcinek i będziecie mogli to zobaczyć.
Cześć.
Siema. Jedziemy, bo się spóźnimy.
No.
No i się rozpadało troszkę.
Wcześniej w ogóle nie padało nic.
No, ale tu w ogóle fajnie, bo rowerem można jeździć.
No to jest zakaz.
Jest zakaz?
No, dopiero teraz tu jest zakaz.
Aha.
Ale nie schodzę tu nigdy.
A to nie przyuważyłem. <laughs> No.
Już startują.
Siema.
Cześć, jedziesz?
Cześć, no okazało się, że mam czasu trochę. Cześć. Chcesz rękawiczkę? Nie? Cześć.
No to dawajcie, chodź. Jedziemy na obwodnicę i tyle no. Będziemy gadać po drodze.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie, a dzisiaj przedstawię wam rajd obwodnicą południową w Zielonej Górze. Obwodnica ta pozwoli odblokować zakorkowaną na co dzień trasę północną. Jest to największa w historii Zielonej Góry inwestycja drogowa. Pozwoli ona odetchnąć dla centrum miasta. Jak widzicie, na początku pogoda strasznie nie dopisywała, ale to nie przeszkodziło dla ponad pięciuset osób, żeby zebrać się i przejechać tą trasę. Pojawiły się tam takie osoby jak na przykład prezydent miasta Zielonej Góry. Był nawet Krzysztof Fechner, z którym lecę do Stanów na najtrudniejszy wyścig w historii. Przejechał on całą trasę na rowerze miejskim, tak jak kiedyś z Zielonej Góry do Gorzowa i z powrotem. Myślę, że jest to fajna promocja dla tych osób, które nie mają roweru, a chcą pojeździć. Obwodnica południowa ma trzynaście kilometrów, prowadzi od skrzyżowania między Wilkanowem i Świdnicą, przechodzi przez ulicę Zielonogórską w Ochli, między Kąpieliskiem i Skansenem. Omija jednak centrum sołectwa. Kończy się na rondzie imieniem Andrzeja Huszczy w Raculi. Po asfalcie jechało się naprawdę cudownie, jest on gładki i dobrze zrobiony. Rowerzyści mieli do wyboru dwie trasy, dłuższą i krótszą. Wystartowaliśmy o godzinie siedemnastej z Placu Bohaterów, a później wszyscy spotkaliśmy się na mecie w Ogrodzie Botanicznym, coś około dwóch godzin później. A jedną z rzeczy, które najbardziej mi się spodobała w tym całym wydarzeniu, to to, że wszyscy rowerzyści dostali medale, które wręczyli prezydent miasta Janusz Kubicki i Robert Górski, prezes Stowarzyszenia Rowerem do Przodu. Podczas wręczania medali stało się coś totalnie niespodziewanego. Podeszła do mnie jedna z widzek i nawet nie wiecie, jak się cieszyłem, że w końcu ktoś mnie rozpoznał. Jak się jedzie na miejskim? <laughs> Po całym tym wydarzeniu wróciłem cały zmoknięty do samochodu. Niestety nie wziąłem w ten dzień nic przeciwdeszczowego, ponieważ się śpieszyłem, także ogrzewanie na maksa ciepło. Fotele podgrzewane, kierownica, wszystko co się da. Ale było warto i było naprawdę bardzo fajnie. Oby tylko więcej takich wydarzeń. I tak przy okazji, skoro zahaczyłem już temat Race Across America, to pozwólcie, że troszkę wam o tym opowiem, bo wiem, że część z was o tym nie słyszała, a na moim kanale będą się pojawiać z tego odcinki z każdego dnia. Już na początku czerwca dziesięcioosobową ekipą wylatujemy do Stanów Zjednoczonych, lądujemy w Kalifornii w Los Angeles, a kilka dni później zjeżdżamy do San Diego na najtrudniejszy wyścig w historii. Krzysztof Fechner, ultrakolarz, który jest reprezentantem Polski w tym całym wyścigu, będzie musiał przejechać aż cztery tysiące osiemset kilometrów.
Przy ponad pięćdziesięciu tysiącach metrów przewyższeń w nieco ponad dwanaście dni. A my będziemy w tym wszystkim mu pomagać. Dla przykładu, ja oprócz nagrywania będę zajmował się komunikacją czy nawet nawigacją. Będą z nami osoby po przeszkoleniach medycznych, będzie fizjoterapeuta i tak dalej, i tak dalej. Chciałbym, żeby te filmy były na tyle ciekawe, że jeśli znajdzie się osoba, która nie interesuje się stricte wyścigiem, żeby zainteresowała się chociaż tym, co będziemy mijać po drodze, bo chciałbym troszeczkę opowiedzieć o różnych miejscach, które będziemy właśnie mijać, albo i nawet w pierwsze dni uda nam się coś zwiedzić. Także wyczekujcie filmów z Ameryki, bo będzie ich naprawdę sporo i mam nadzieję, że naprawdę dobrze wyjdą. Jeżeli ten film Ci się spodobał, zostaw łapeczkę w górę i subskrypcję. Będzie mi naprawdę bardzo miło, jeżeli to zrobisz, bo lecimy teraz po tysiąc. A nie powiem, że jest to jedno z moich marzeń, żeby osiągnąć tysiąc subskrypcji na YouTubie. Będzie mi również bardzo miło, jak zostawisz po sobie jakiś komentarz. Ja się już z wami żegnam, widzimy się w następną środę o godzinie siedemnastej. Do zobaczenia! O, auto jakieś.